11 sierpnia odbył się 8. Rodzinny rajd rowerowy szlakami gminy Sędziszów Małopolski, którego celem jest popularyzacja turystyki rowerowej i aktywnego wypoczynku, poprawa bezpieczeństwa w ruchu drogowym oraz poznawanie gminy Sędziszów Małopolski i integracja mieszkańców. W tym roku w rajdzie wzięło udział blisko 200 osób.
Trasa była bardzo fajna, start był na placu targowym, następnie przejechaliśmy przez Wolicę Piaskową, przez las, następnie była miejscowość Boreczek, przez Czarną Sędziszowską i dotarliśmy tutaj na miejsce serwisówką i teraz znajdujemy się właśnie w Krzywej.
Sędziszów kocha dwa kółka?
Myślę, że tak. Patrząc z perspektywy tamtego roku, że było też około 200 uczestników, także to zapotrzebowanie na tą turystykę rowerową rośnie i tak widzę dzisiaj, że takie malutkie dzieci, nawet pięciolatkowie, sześciolatkowie są z nami i pokonały tą trasę. Oczywiście ta trasa była zabezpieczona pod względem bezpieczeństwa. Tutaj też kieruję wielkie podziękowania służbom, policji, Straży Pożarnej, serwisu rowerowego z Ropczyc, no i wszystkim współorganizatorom, Miejskiemu Gminnemu Ośrodkowi Kultury i swoim tutaj instruktorom, pracownikom MOSiR-u.
Wśród uczestników rajdu nie brakowało najmłodszych, ale i najstarszych mieszkańców gminy.
Cały czas się jechało bardzo dobrze, chociaż były górki.
A czego zdecydowałaś się na rajd rowerowy?
Ponieważ jechały moje przyjaciółki.
Kolejny rodzinny rajd rowerowy za nami, a na nim oczywiście nasi wspaniali seniorzy. Jak się jechało?
Bardzo dobrze.
Trasa? Okej.
Trasa mamy dobra, tylko te górki trochę nie bardzo.
Super, tak. Pod czarno, pod czarno.
Bo żeby był dobry rower taki z górski, to by to było, a tak to na takim rowerze zwykłym to ciężko trochę, ale się jechało i dobrze jest.
Te dwie góreczki. A tak to było super. Super, pięknie.
Pewnie, my sobie jeździmy byle gdzie, tak o, w Witkowice tutaj, na Kozodrze, na Borek Mały, Borek Wielki.
Las Wolicki to wszystko.
Byli my. Tak, to wszystko się jeździ naokoło tymi rowerami. Nawet w Dąbrach my byli <laughs> na rowerach.
A co Państwo sądzicie o takiej propozycji na spędzenie wolnego czasu?
Super. Bardzo, bardzo fajnie.
Bardzo. To jest tak pięknie zorganizowane. My jesteśmy już trzeci raz na tym. Nie, trzeci raz jesteśmy, ale jesteśmy zachwyceni.
Bardzo fajnie.
Jest to tak wszystko ładnie zorganizowane, że oby tak dalej.
Miłośnicy dwóch kółek z gminy Sędziszów Małopolski mają gdzie jeździć. Ciekawych tras na tym terenie nie brakuje, twierdzą uczestnicy rajdu.
Mamy sporo tras rowerowych, nie tylko te południowe, te północne, znaczy te, co dzisiaj żeśmy jechali, to jest taka lajtowa trasa, taka właśnie dla dzieci, których jest tutaj bardzo dużo, natomiast no, bardziej wymagające no, to są na południu.
Na mecie rodzinnej wycieczki rowerowej na wszystkich czekał grill i poczęstunek. Dla najmłodszych uczestników przygotowano również gry i zabawy z animatorem. Każdy uczestnik rajdu otrzymał pamiątkowy dyplom.